Senny wędrowiec. Spacer brzegiem morza. Wyobraź sobie, że stoisz na brzegu morza. Niebo jest miękkie, jasne, przeciągnięte błękitem, który powoli stapia się z horyzontem. Słońce chyli się ku zachodowi, rozlewając po falach odcienie różu, złota i srebra. Powietrze pachnie solą, świeżością i nostalgią, jakby świat właśnie wziął głęboki oddech. Twoje stopy dotykają chłodnego piasku. Najpierw miękko, potem głębiej, aż czujesz, jak drobne ziarenka przesypują się między palcami. Z każdym krokiem twoje ciało staje się lżejsze, a oddech spokojniejszy. Słyszysz, jak woda delikatnie obmywa brzeg. Rytmicznie, niespiesznie, jak serce morza, które bije tylko dla ciebie. Fale muskają twoje stopy, zostawiając cienką warstwę chłodu, a potem cofają się, zostawiając w piasku ślady, które po chwili zacierają się jak wspomnienie. Nad tobą przelatują mewy. Ich głosy niosą się daleko, mieszając się z szumem fal i cichym szeptem wiatru. Idziesz dalej. Z każdym krokiem coraz głębiej zanurzasz się w spokój. Czujesz, jak napięcie opuszcza twoje serce, twój umysł i ciało. Jak myśli przestają pędzić. Jakby wszystko, co trudne, mogło odpłynąć wraz z falami. Na brzegu leżą muszle, niektóre białe, inne różowe z perłowym połyskiem. Schylasz się po jedną. Jest gładka i chłodna. Przykładasz ją do ucha i słyszysz w niej echo oceanu. Cichy, uspokajający szum. Oddech świata. W oddali na wodzie kołysze się biała łódź. Na horyzoncie morze i niebo stapiają się w jedno. Przez chwilę masz wrażenie, że spacerujesz po granicy światów. Tam, gdzie kończy się dzień, a zaczyna sen.
Wiatr przynosi zapach morza, jodu i mokrego drewna. Zamykasz oczy. Czujesz, jak wiatr dotyka twojej skóry, jak włosy tańczą rozwiane na wietrze. Słońce jest coraz niżej, a jego promienie kładą się po wodzie niczym złota ścieżka. Kiedy stawiasz kolejne kroki, piasek staje się chłodniejszy, powietrze cichnie. Zaczyna się wieczór. Niebo nabiera barw lawendy i błękitu. W oddali słychać plusk wody, jakby morze kołysało się do snu. Siadasz na piasku. Woda delikatnie dotyka twoich stóp, a chłód morza miesza się z ciepłem zachodzącego słońca. Zamykasz oczy i słuchasz. Masz czas. Szum fal jest teraz twoim oddechem. Twoje myśli powoli odpływają, jak łódź w stronę horyzontu. Czujesz spokój. Czujesz lekkość. Czujesz, że wszystko jest dobrze. Morze oddycha razem z tobą. Świat uspokaja się i milknie, a twoje ciało powoli zanurza się w błogim odpoczynku. Nie musisz już nigdzie iść. Jesteś tu, na brzegu morza, w miejscu, gdzie kończy się dzień i zaczyna sen. Pozwól, by fale ukołysały cię do snu. Cisza, wiatr i szum wody otulają cię spokojem. Z każdym oddechem odpływasz coraz dalej w bezpieczną przystań snu. Dobranoc.